Tym razem Sylwester Kłos na drugiej konferencji, bo ostatnio spotkaliśmy się na Święcie Kapitalizmu.
Dzień dobry. Tak jest.
Także witam jeszcze raz tutaj oficjalnie, my już się od wczoraj gdzieś tam tutaj razem integrujemy, spotykamy, tam z Adrianem gadaliśmy i do loży, do następnego wyjazdu się szykujemy, ale o co chciałem Cię spytać, no bo jesteśmy u Maćka na jego konferencji Zaprojektuj swój biznesowy wzrost i teraz każdy z moich tutaj widzów, z moich uczestników z wywiadu dostaje to jedno pytanie.
Integrujemy.
Powiedz moim widzom, naszym widzom, jednego tipa, w jaki sposób projektujesz swój biznesowy wzrost.
Zacząłbym od tego, żeby w ogóle spróbować zrozumieć swoją rolę, bo tak jak są tutaj prelegenci, no to jeden z nich jest dobrym sprzedawcą, ktoś inny jest dobrym menedżerem, a ktoś inny jest dobrym prezesem. I teraz cały klub polega na tym, że są różne ambicje, ego, emocje i tak dalej, które oczywiście powodują, że chcemy zarządzać i oczywiście chcemy robić różnego rodzaju rzeczy, ale my się tego w ogóle nie nadajemy, nie? I teraz na przykład ktoś nie jest dobrym menedżerem, ale będzie dobrym właścicielem, albo po prostu będzie dobrym sprzedawcą.
No tak.
I teraz w swojej spółce powinien zatrudnić na przykład prezesa, dyrektora operacyjnego, menedżera i tak dalej, a sam będzie sprzedawcą i będzie po prostu generował bardzo duży przychód dzięki temu, jakby to będzie dźwignią, a tu będzie w pewien sposób jakby szło zarządzanie, nie? I to jest istotne na tym etapie, że dużo ludzi zakłada działalność gospodarczą, idzie w spółki i tak dalej, ale w ogóle jakby nie patrzy na to, jaka ich rola być powinna, gdzie najlepiej się te faktycznie sprawdzą jakby w całej tej spółce, czyli po prostu będą całkowicie z boku, żeby tam się odnaleźć, nie? No i teraz jeżeli na przykład ktoś się nie będzie na menedżera i nie będzie umiał zarządzać, no to i tak nie wypali, w sensie to i tak nie pójdzie, nie? A to trzeba jednak poukładać sobie w ten sposób, że raz dyrektor operacyjny, gdzieś jest zarząd, jest ten menedżer, no i teraz jakby jest ta kwestia, czy albo te kompetencje zdobędziesz i się nauczysz, jeżeli nie, no to się po prostu będzie rozpadać, to będzie trudne, naprawdę, nie? Pod tym kątem, więc podszedłem do tego, żeby budować swój biznes i to bardzo z boku, rozpisać po prostu strukturę, <laughs> jak to się mówi, organizacyjną, tak jak w micie przedsiębiorczości i po prostu gdzieś objąć pewne stanowiska, na początku pewnie ich jest 15, aniżeli jedno czy dwa, bo nie jesteś tylko i wyłącznie właścicielem, czy choćby prezesem, bo to już masz dwa. Tylko po prostu usadowić, gdzie najlepiej by było, no jakie stanowiska trzeba objąć, nie? Żeby to się rozwijało. Dzięki temu też te po prostu szanse na ten rozwój będą. No inaczej to jest po prostu mega trudne, po prostu ugrzęźniemy na pewnym etapie i nie będziemy mogli ruszyć dalej, dlatego są te historie różne, choćby już w sieci, gdzie ludzie płaczą, jest dramat, mają depresję i tak dalej, no bo nie potrafią wyjść po prostu z pewnych tych rzeczy, a nie umieją tego przesunąć dalej, nie? A to trzeba zacząć właśnie od tego, że struktura organizacyjna, kroki, procesy, jakie będą wyglądały procedury, no i ktoś, kto będzie umiał tym zarządzać, nie?
No tak, i to jest bardzo ważne, wiesz co, bo Ja nawiążę może do mojej trochę sytuacji, bo ja może nie płaczę w sieci, ale ja bardzo nie lubię zarządzać firmą. Ja wiesz, ja jestem urodzonym handlowcem, uwielbiam sprzedawać, lubię marketing, tak jak widać, dosyć mocno się męczę.
Tak.
Już przerabiałem jakby ten poziom, że już wychodziłem z firmy, zatrudniłem, awansowałem jednego pracownika na menadżera, niestety nie sprawdził się i musiałem się cofnąć. No i dopóki nie znajdę nowego, to po prostu będę musiał ja zarządzać i zarządzam, ale nie czuję się w tym dobrze. I teraz pytanie znowu do ciebie, czy ty już odnalazłeś swoje miejsce w Sportmedzie?
Tak, jakby ewidentnie ja jestem dobrym przede wszystkim i właścicielem, no i tą osobą jako usadzony specjalista, sprzedawca i tak dalej, który to generuje jakieś tam, powiedzmy sobie, no, lwią część też przy okazji przychodu i tak dalej. No i odnośnie tego, co powiedziałeś, spółka ewoluuje, więc ona się zmienia, ona po prostu idzie do przodu i czasami ludzie, z którymi jedziesz, oni jakby nie mają zakomunikowanych trochę tego, co się będzie działo, jak będzie wyglądała ewolucja, zmiany, jakby czego się spodziewać, przez co oni są w stanie dojść do pewnego etapu, oni się na przykład dzieli na 3 kroki i dochodzą do tego etapu, oni nie są w stanie pojechać dalej, bo nawet tego nie chcą, nie? I potem jest czas po prostu na te zmiany i z nich nie wygenerujesz właściwego menedżera i wtedy jest potrzebny ten krok, gdzie potrzebujesz po prostu kogoś z zewnątrz, kto przyjdzie, po prostu stanie i zobaczy, mówi, dobra, to jak było słuchaj, w poranku Kojota, że przyjdzie ktoś, kto o tym nie wie, przyjdzie, to zrobi, nie?
No.
I po prostu przychodzi ktoś z zewnątrz, no i on po prostu wtedy tego po prostu bardziej się nadaje na ten kolejny krok, bo to jest jakby coś świeżego, nie?
Tak, no to jest świetne.
W sensie jest kolejny krok spółki, ewolucja, gdzie on po prostu no, musi wykonać te zadania, nie? I teraz oczywiście na tym też trzeba się zastanawiać, dokąd on dojedzie jakby z tym wszystkim, no i do tego, żeby się po prostu nie przywiązywać, bo trzeba też patrzeć na bezpieczeństwo tego człowieka, czy on będzie chciał to robić, dokąd on będzie chciał to robić, nie? Jak będzie jego motywacja później dalej i no po prostu dokąd to sięgnie, nie? Więc po prostu też, żeby nie przepalić później tych ludzi, których się ma, tylko dać im tę właściwą rolę. No bo tak jak mówię, przeważnie, że spółka startuje, ona jedzie, coś robi, to ci ludzie mogą się po prostu nie nadawać do tej konkretnej roli, o której powiedziałeś, czyli awansowywanie ich, mimo że ten model jest jakby właśnie znany i dość popularny, że tam, no weź kogoś ze spółki jakby tam awansuj czy coś tam, nie?
No właśnie. No tak, no bo...
Ale oni sami po prostu nawet tego nie chcą, więc to jest problem potem dalej ze skalowaniem i rozwojem tego, że po prostu są potrzebne po prostu dodatkowe kompetencje, nie?
No właśnie, tak mi się wydaje.
Które...
Których no rzadko można znaleźć w tej osobie.
Tak. Tak, a spółka nie była wcześniej na przykład na to gotowa w ogóle, żeby tego typu ludzi wziąć, że tak powiem, i po prostu z nimi działać. To nie było na tym etapie, nie?
No tak,
A teraz jest teraz dopiero, nie?
Tak, dokładnie tak. Dobra, to w takim wypadku dzięki za tą garść cennych informacji. Mam nadzieję, że nasi widzowie wezmą to do siebie, bo pod takim tytułem właśnie dzisiaj nagrywamy i niech czerpią te wszystkie nasze tipy biznesowe, których my już używamy i rozwijają się dalej.
Dziękuję. Zajebiście. Dzięki.
Cześć!